Siema, z tej strony Dragor i to jest taki odcinek informacyjny. I takie zapytanie, czy, czy spodobała wam się ten pierwszy odcinek z mojej serii Dragor Dance w, w grze Team Fortress dwa? E, no chciałem się was zapytać, czy po prostu wam się spodobała ta seria, czy chcecie, abym coś takiego robił, Em, czy przypadło wam to ogólnie do gustu. Mam już kilka odcinków nagranych naprzód, także nie chciałbym, żeby one się zmarnowały. Em, mam tam nagrane y, kilka odcinków, dwa czy trzy, z moimi koleżankami, kolegami, inaczej mówiąc przyjaciółmi, z, z przyjaciółmi, no. No i chciałbym się po prostu dowiedzieć, czy wam się podoba ta seria i czy chcecie, abym to dalej kontynuował. Mam nadzieję, że wszystkim się to spodobało w miarę, nie że jakoś tam super, bo wiem, że profesjonalnie to nie jest, no ale tak średnio, lepiej przynajmniej, no coś w tym stylu. No. Także moje pytanie to jest do was, żebyście pisali w komentarzach lub dawali łapki, czy, czy chcecie, abym coś takiego robił lub nie chcecie. No. Mam nadzieję, że chcecie. <laughs> No. Także tego. No i cóż więcej. Pozdrawiam was wszystkich bardzo serdecznie. Komentujcie. Czekam na ogrom komentarzy w tej sprawie. No i cóż. Chyba tyle. No, to ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.